KidsTravel. Podróże z dzieckiem.
I'm going down to the river. I'm going down to my sister's. And I'm gonna swim with Ophelia to let her know that I miss her. And we're going back to the marketplace where I'm gonna meet you face to face to tell you what Billy never said about why Ophelia is dead. And I thought I could levitate you.
Jesteśmy w klubokawiarni dla rodzin z dziećmi o nazwie Pompon. E, znajdujemy się w dzielnicy Wola i słuchajcie, od pierwszego momentu, jak tutaj weszliśmy, zakochałam się w tym miejscu. E, dlatego otrzymuje ono naszą rekomendację. Pamiętajcie, że polecamy tylko miejsca, które są bardzo wyjątkowe. To miejsce e, ma dwie sale takie dla dzieci, ma część dla niemowlaków, ma dwie sale warsztatowe, gdzie odbywają się również warsztaty Montessori. Jest gabinet kosmetyczny, więc pomyśleli tutaj nawet o mamach. I restauracja z super zdrowym menu. Także jeżeli będziecie w Warszawie, Pompon to miejsce, gdzie warto zajść. Właśnie zmierzamy tu, do Centrum Nauki Kopernika. Słuchajcie, tą kolejkę możecie ominąć w jeden sposób, rezerwując sobie bilety przez stronę tego właśnie centrum. My wchodzimy, tą kolejkę omijamy i zamierzamy się bardzo dobrze bawić. To miejsce jest naprawdę dla całej rodziny. Od małego do starego.
Jeżeli chcemy e, dowiedzieć się, jak można określić płeć dziecka, to właśnie w Centrum Nauki Kopernik się dowiemy. <laughs> Sprawdźmy, co będzie. Szybko, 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 szybko. Brawo! Zakończyliśmy zwiedzanie Centrum Nauki Kopernik i słuchajcie, jest to miejsce fantastyczne, e, które przyjeżdżając do Warszawy obowiązkowo musicie zobaczyć.
I heard someone say you're the handsome undertaker, but I couldn't resist with my pretty death wish. Just
KidsTravel właśnie wyjeżdża z Warszawy. Jedziemy w kolejne miasto w poszukiwaniu miejsc przyjaznych rodzinie.
KidsTravel.
Pamiętajcie, że tylko takie super miejsca są godne polecenia i... Obecnie jesteśmy w klubokawiarni dla rodzin... Dla, dla zabaw... Nie rób tak! Najbardziej zielonym miejscem w Warszawie na pewno są Łazienki, dlatego tu jesteśmy. Jest to obowiązkowy punkt. Właśnie zmierzamy tu, do Centrum Nauki Kopernik. Podobno najlepszego centrum e, nauki. <laughs> A tam jest ten prezydent. Tam, w tym domu, tym białym. Taki ważna głowa państwa. Tak sobie myślę chyba. No bam zrobiłeś i mokra dupka. Bam! Słuchajcie, i ważna informacja. Właśnie zwrócono nam uwagę w bardzo kulturalny sposób, że Łazienki to jest muzeum. A czego nie można robić w muzeum? Na przykład nie można biegać po trawie, więc nie powtarzajcie tego, co zrobiliśmy właśnie przed chwilą. Jest.
Po trawie wiesz, no w muzeum nie ma trawy, eksponatów nie możemy dotykać.
Dobra, to jeszcze raz.
Musisz analogicznie to.
Jak on to powiedział, że nie można grać na pianinie?
Tak. No.